Przestańcie, przestańcie, bo cały czas myślę, że to krople o dach, bo... Nie, bo leje, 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 leje. Super, naprawdę, jak fantastycznie. Wiecie co, dzisiaj już padało w Koszalinie, teraz drugi raz. Niech pada, niech pada, niech pada. Co będą? Chyba u ciebie w domu. Grzyby będą na ścianie. I sprawdź, czy ci się tam nie leje. Grzybiarz. I co chciałem powiedzieć? Nie, nie, bo wczoraj jeszcze byłem w Warszawie. Ludzie, w Warszawie jest w Wiśle wody tyle. Z mostu patrzyłem, wyszły dwie ryby, już nie miały gdzie wrócić. To jest dramat, to jest dramat. Rząd się boi, że mu po prostu koryto wyschnie. Znaczy, że mu w Wiśle wyschnie koryto. 25 lat festiwalu w Koszalinie, naprawdę super, super. Ja bym chciał, żebyśmy pozdrowili wszyscy festiwal w Opolu. Już, wystarczy. Festiwal w Sopocie, wow. Festiwal w Zielonej Górze, w Kołobrzegu i festiwal w Białymstoku. W zeszłym tygodniu się odbył. Raz do roku łomot w Białymstoku. Raz do roku. Pod hasłem wolność, równość, nie pamiętam tego trzeciego członu, nie pamiętam, ale on taki dłuższy jakiś był. Nie, ale w ogóle to fajnie jest. Trzymamy kciuki za Białystok. Dobra, co chciałem powiedzieć. Ci. Srebrne wesele, te konie. Poskrobiesz, to sreberko schodzi. Ja tam mam ich w garderobie, tam jest taka ściana. To ja nie słyszę, co się tam dzieje? Ta Helka to jeszcze się trzyma jakoś tak. Jak schodziła, widziałem, to jak zarzuciła tyłem, to... Ale Marian mi martwi taki. Taki SUV 45-letni taki. Diesel. I cały czas... Dobrze, że nie ma butów podkutych, bo by parkiet zarysował. Nie, nie, to już, nie, no to już trzeba przyznać, to już stare konie są, nie? Do galopu ich nie weźmiesz, chyba że z batem, ale to... Chociaż nie no, jeszcze się trzymają tam w Janowie Podlaskim za parę groszy by poszli, ale to... Ale to. Bo tam już nie ma co sprzedawać. <laughs> Nie, coś mi się, w ogóle mi się wydaje, że nasz pan prezes najwyższy, nasz pan.
Że on w ogóle chyba koni nie lubi. Przysięgam. Zobaczcie, patrzcie, no, koń, no, koń. Dopłata do krowy 500. Krowa 500 plus. Świnia 100 plus. Kogut 50 plus. Kura 20. A koń 3 miliony minus. W jednej stadninie. Zresztą rzeczywiście z konia to już, no co koń? Dlaczego koń? Na kolana go nie weźmiesz, nie pogłaskasz. A jaka duża kuweta by musiała być? Ja cię kręcę. Dlatego proponuję, naprawdę nie, proponuję serio, serio teraz, że zamiast, bo będzie święto konia polskiego niedługo, za miesiąc. Zamiast święta konia polskiego zrobić święto polskiego kota. Z czystą krwią żoliborską. Aj, dobrze to. Ale powiem wam tak, mówię tak, lipiec, lipiec, nie lipiec. Powinien być w ogóle sezon ogórkowy. No zawsze co roku jest lipiec, sierpień, to sezony ogórkowe, nie ma co pisać, gazety wynajdują Bóg wie co. I na przykład w zeszłym roku to był na przykład sezon ogórkowy, no to znaleźli nad Wisłą, chodził ten pyton. Przez 2 miesiące szukali pytona. W ogóle Żoliborz nie wychodził z domu po Wiśle, nie, wieczorem nie, bo pyton. Policja chodziła, wszyscy chodzili, skórę znaleźli, to on ubrał drugą, no super. 2 lata czy tam 3 lata temu puma chodziła po polach. Gdzieś na Mazowszu, potem gdzieś ją widzieli w Beskidach, potem Rysy odwiedziła, no że puma. I widać było, że puma. Potem lisokot. Wcześniej jeszcze, czy kotolis. No tego towaru, no teraz, no co, jedyny temat przed tam 3 dni temu, tak? Krowa weszła na drugie piętro, na dach, no. No to chociaż. Krowa wolna sobie wybrała miejsce. Ale co tam, po 2,5 godzinach ją sprowadzili do parteru i po wszystkim. No jedyna co fajna rzecz to sinice, no. No ale sinice to co roku są, tak? To już nawet nie ma co zakwitnąć tam. A propos zakwitnąć. Jesteśmy w miejscu, w którym za 2 lata może jeszcze się dostaniemy suchą nogą. Za 2 lata, no 10 lat, jest obliczone. NASA obliczyło. Przy tym tempie topnienia lodowców Antarktydy i Arktyki i tego wszystkiego całego towaru, to poziom się podniesie za 10 lat o 2 metry. Więc wiecie, że woda będzie podchodziła pod Hasiora. A tam, gdzie amfiteatr, to będzie takie słone jeziorko. <laughs> Super. Mielna nie będzie w ogóle już. Także jak ktoś ma ochotę na zapiekankę, niech jedzie jutro. Bo już się skończy. Mielno się przeprowadzi do Koszalina. To będzie dopiero. Wreszcie Koszalin będzie nad morzem. Bezpośrednio.
No, dobra. Ale my tak, miał być ten sezon ogórkowy, a to, jak mówię, ten lipiec jest tak gorąco polityczny, jak ja przeczytałem nagle, że pan prezes, czytam, pan prezes w hełmie jest. Ja mówię, no to chyba pojechał do Afganistanu. Szukam zdjęcia w hełmie, a on widzę tak, siedzi w pierwszym rzędzie i on mówi, jaki ten nasz prezes jest wielki. No naprawdę dwie panie w strojach ludowych, a on przy nich tak. Bliska patrzę, to dwie małe dziewczynki siedziały. Super. Ale to ja byłem już, myślałem, że rośnie jak gospodarka. Albo pan Morawiecki pojechał też do Katowic, bo tam się urodził. Zresztą pan Morawiecki nie pojedzie, to on tam się urodził. Ma zrobić na Śląsku ma zrobić Krzemową Dolinę. Tylko najpierw trzeba wybrać węgiel. Bo krzem jest pod węglem jeszcze niżej. Także na razie jest okej. Natomiast ja mówię, ten serial w parlamencie nie był niesamowity. Na początku lipca pani premier Szydło. Raz, Szydło dwa, Szydło trzy! Zrezygnowali. Niepotrzebnie, bo by wygrała 3 razy. A tak to szkoda. No niestety, no by wygrała, tylko wiecie co, nie wiem, czy by wygrała, bo tam jakaś Słowaczka, że tam od razu prześwietlają wszystkich, wszystkich. Wady i zalety i jej po prostu wytknęli język. Że ma język, że jej język to jest jak pięta Achillesa czy coś. A ja uważam, że jest wszystko w porządku, że pani premier angielski to ma bardzo dobry na poziomie podstawowym, tak jak ja. Na przykład I am, U M, he am. To jest proste jak drut, tylko się trzeba nauczyć. To jest schemat, to jest schemat. To jest na przykład drut, powiedziałem drut, tak? Proste jak drut. The drut. Tylko przez dwa O się pisze. To jest proste. Tylko gorzej oczywiście jest, jak na przykład jak już chcesz z kimś pogadać, nie, to jest tam troszeczkę trudniej, bo na przykład kim ty jesteś, nie? Zapytaj mnie, kim ty jesteś. Halo. Dobra. Kim ty jesteś? Zapytaj się mnie. Zapytaj się mnie, kim ty jesteś. Powiedz po angielsku, kim ty jesteś? Do mnie. Po angielsku. I am, tak, jestem też. Po angielsku. Who? Who ty are? Jak to nie? Who ty are, powiedz. Tylko zamień na you. Ty dzwońcu jeden ty. Koszulka ci się pofarbowała.
Akurat powiem wam tak, naprawdę, to jest akurat trudne. Ale na przykład podstawowy angielski to wystarczy, żeby przeżyć, pani premier tak ma. Na przykład coś zjeść, something to eat. Coś wypić, something to drink albo tak. Albo transport jakiś, taksi. Proste? Trafisz wszędzie i zjesz i się napijesz. I jeszcze jest something to sleep. <laughs> Już. I tylko pillow z domu przywieźć i koniec. Co chciałem powiedzieć, natomiast pan prezes i ja, to my jeszcze znamy rosyjski bardzo dobrze. Bo myśmy się uczyli, pan prezes i ja, myśmy się uczyli w podstawówce 3 klasy od piątej i w liceum 4. Razem 7 po rosyjsku. Буря мглою небо кроет, вихрь снежные крутя, так jak зверя она завоет, tak заплачет, как дитя. Puszkin, Puszkin! Na Jezus! Dlatego na przykład tak, dlatego na przykład po angielsku, jak ktoś ma do kogoś pretensji, mówisz tak, go to the platform. Idź tam poskarż w platformie, tak? Go to the platform. Albo go to the PSL. Jak masz tam do jakiegoś chłopa, mówisz tak. Albo go to the PIS. A po rosyjsku to jest prościzna, dlatego powinniśmy się zwrócić na wschód szerszą twarzą, większą twarzą, jak do słońca. To jest nasz język bardzo blisko, to jest słowiański. Na przykład po rosyjsku będzie tak, idycie w platformu. Albo idycie w PSL. Albo idycie w PiS. Dobra, ja idę.
Jesteśmy ponownie w